Dzień dobry. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wybuchła rewolucja w Niemczech, obalono władzę cesarską. Polska wróciła na mapę Europy. Ważnym dniem dla naszego miasta był dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Tego dnia Tajny Komitet zorganizował wiec patriotyczny na Wilhelmplatz, obecny Plac Wolności. Ścięto cesarską lipę. Obalono pomnik cesarza Wilhelma. Zaczęto odbierać żołnierzom niemieckim broń. Zrywano niemieckie flagi i symbole, portrety cesarzy na przykład. Uwolniono więźniów politycznych z zakładu karnego. Wszystkie te wydarzenia nazwano Wronieckim Zrywem. Wielkopolanie ufnie czekali na decyzję konferencji pokojowej w Paryżu, która miała się rozpocząć w styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Nie wykluczaliśmy jednak czynu zbrojnego. Dlatego w całej Wielkopolsce gromadzono broń. Także w naszym mieście, we Wronkach, chłopaki z Towarzystwa Gimnastycznego Sokół pod przewodem Walentego Błażejewskiego ów broń gromadzili, między innymi przechowywali ją na strychu państwa Lewandowskich przy rynku. W początkach grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Poznaniu odbył się Polski Sejm Dzielnicowy. Z naszej gminy było pięciu delegatów. Uchwalono postulat przyłączenia państw zaboru pruskiego do państwa polskiego.
Nadchodziły pamiętne dni.
Powstanie Wielkopolskie było powszechnym zrywem mieszkańców prowincji poznańskiej przeciwko pruskim zaborcom. W ciągu krótkiego czasu udało się oswobodzić większość miejscowości, jednak w wielu i tak trwały zaciekłe walki aż do momentu podpisania rozejmu w Campane. Wśród pierwszych wyzwolonych miejscowości były Wronki, które zostały oswobodzone z rąk e, niemieckiej, niemieckich zaborców przez szamotulskich powstańców w, w dniach dwudziestego dziewiątego trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W wronieckim więzieniu utworzono garnizon powstańczy, którego żołnierze aktywnie brali udział w przejmowaniu i oswobodzaniu pobliskich miejscowości oraz w obronie przeciw zdesperowanym kontratakom niemieckim. Sam pomnik Matki Boskiej e, właśnie symbolizuje, upamiętnia zryw Powstania Wielkopolskiego.
Nasi powstańcy walczyli już z trzydziestego pierwszego grudnia na pierwszego stycznia dziewiętnastego roku w Mokrzu. W styczniu walczyli w Klępiczu, walczyli pod Miałami, pod Kolnem, pod Kamionną, pod Wrzeszczynem, pod Mirosławem, także w innych bitwach Powstania Wielkopolskiego. Walczyli także z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w pułkach Armii Wielkopolskiej. Na listach powstańców wielkopolskich z naszego miasta i gminy jest ponad czterysta nazwisk. Prawdopodobnie to nie wszyscy. Dnia ósmego kwietnia dwutysięcznego roku zespół szkół imię, imię numer jeden otrzymał imię Powstańców Wielkopolskich. Widzimy na zdjęciu sztandar naszej szkoły oraz Jana Rzepy, który namaścił ten sztandar. Pamiętajmy o powstańcach wielkopolskich, o naszym wielkim powstaniu wielkopolskim. Dziękuję.